Zwiedzimy całą Polskę razem.
Nie ma z tej strony ja, dzisiaj właśnie jedziemy na VR. To już jesteśmy, ale właśnie wracamy z VR-a i było fajnie. <laughs> I no, polecam. <laughs> Właśnie jadę 16 do Poznania, a brat czeka na przystanku tam na 17. Sorry, taki dziwny dźwięk w tle, ale chyba klimatyzacja. Nagram zaraz, jak będę już na miejscu. Wracam, jak już będę w domu, to zrobię taki haul, co kupiłam. Kupiłam tylko dwie rzeczy, ale po prostu chcę, pokażę wam. I no. Cześć, jestem już w domu i robię ten obiecany haul zakupowy. To tak, kupiłam w Poznaniu dzisiaj, tak, w Primarku kupiłam sobie taką sowę, Hedwigę, za... Tu jest za 39 zł. Tu się gdzieś wyświetli pewnie. Tak dam, żeby było widać. Za 39 zł. No, taką Hedwigę poduszkę. I kupiłam sobie jeszcze taką kreskę do ust. Konturówkę. Taki kolor. Pokażę jeszcze na ręce. Taki kolor. Ładny. Zaraz sobie. No. Dałam za nią 9,99 zł. I tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.